Dobra, cześć, siemaneczko, z tej strony Pingu. Dla was mam kolejny odcinek. Za usterki przepraszam, ponieważ nie było drugiego odcinka. Ponieważ tak, nagrał się odcinek bez dźwięku, nie mogłem go przyspieszyć, żebyście chociaż to mieli. Ale tak, powiem wam, co się zmieniło. Doszło tutaj piętro, tu też obramówka, tam jest taki mały balkonik, zrobiłem to, kilof żelazny, żelazny miecz, pożywienie, tu podłogę dokończyłem, tu też podłoga dokończona już jest, tu wymieniona ogólnie cała podłoga, a na dole postanowiłem zrobić magazyn. No i wybrałem się na potwory. Dwa razy zginąłem, więc takie ciekawe to nie było. Teraz coś sobie przekąsimy. I zrobiłem łopatę jeszcze żelazną. I tak. Nie wiem, czy ruszyć gdzieś na kopalnię, ale trzeba zrobić pochodnie jak na kopalnię, więc tak. Ale ścina, idealnie. Dobra, więc zrobimy patyki 15. Tu tak. Zostawiamy niepotrzebne rzeczy. Jedzonko zawsze się przyda. Szkło w ogóle. Nie mam łuku, więc po co? Pochodnie 3 wezmę. Tak, kilo, mieczyk, jedzonko, tu pochodnie, tu jeszcze jedzonko i łopata. Dobra, więc wyruszamy naszą podróż. Bo jak noc się robi, to więc tak. Zrobimy taki bajer, idziemy spać. I tu rozświetlę. I to na dole też może być ciemno, ale tu jest pochodnia. Tu jest takie przyciemnienie. I tu troszkę pochodni. I ruszamy w świat. Od teraz mogę sobie tu dać to. I dobra, tylko w którym kierunku ruszyć? Ruszymy w tym.
Możliwe, że coś znajdziemy. Na razie będę używał tego mieczu. No. Jak widać, szkielet gram na poziomie normalnym. No, pozbieram to żelazo. Się przyda. No więc to zbierzemy. Grzybki? Grzybki też. Dobra. I ruszajmy tutaj dalej. Może jakiś większy system wygląda na to jaskiń. Na razie tutaj sobie zwiedzimy węgiel. Się przyda, bo dosyć mało jest w domu. I tak, w następnym odcinku <clears throat> też będzie, to będzie jako drugi wrzucony. I więc tak. <clears throat> I w tej chwili wrzuca się oczywiście pierwszy odcinek. I ten pójdzie za tym odcinkiem. Nagrywam nie pracę teraz, a Bandicamem, ponieważ czas renderowania to jest masakra. Wrzucania takiego dużego. Wow. Nawet nie zauważyłem. Dobra, wykopię szybko. <clears throat> Możliwe, że zginę. <clears throat> I tak, będzie seria <clears throat> Najwspanialsze budowle tygodnia. Czyli będę tam opisywał, na przykład będę brał budowlę z planet Minecraft i będę tak. I tak, będę budowlę. I to będzie taka seria dosyć długa, mam nadzieję. To znaczy będzie dosyć ciekawa jak dla Was do oglądania. To będą takie 3 5-minutowe odcinki. I więc tak. Jak chcecie lepszą jakość, to poproście i ten. To po prostu zmienię ustawienia i tyle. Zombie? Zombie. A się tu przyczaił.
Trochę laguję przez ten program, ale to jest dlatego, że jeden film się renderuje, jeden się wrzuca na YouTube i tak dalej. Więc następne odcinki powinny być już lepszej jakości. Nie powinno to już tak lagować. I teraz schodzimy tu. Jak chcecie serię na Petit Packu, to oczywiście nie ma sprawy. Napiszcie, jaką serię jeszcze chcecie z Minecrafta. No, to się spełni, jak chcecie. Spokojnie będzie. Coś to było? A, jednak. Chyba zapomniałem drewna. Ale będziemy mieli na zbroję chyba żelaza. Wow. Ale lag. Sorki. Taki mały lag. No teraz laguję, bo to się wrzuca i renderuje filmik. Więc tak, nie mam drewna. Tylko stąd wyjdziemy. Podniesiemy drzewo. Wiem, że miałem łopatę pod ręką. No dobra, tak, trzeba tu szybko wyjść, bo zaraz noc powinna być. Dżunglę mamy. No bierzemy pierwsze lepsze drzewo. I je po prostu zetniemy. Dobra, a więc szybko ścinamy drzewo i ruszamy dalej w przygodę. Crafting oczywiście. Ja się wystraszyłem tej świnki. Dobra. Z Frapsem oczywiście mam dużo więcej FPS, ale to tyle zajmują nagrania jest tyle z Frapsa, że nie mam ochoty aż tyle siedzieć. I ten pierwszy odcinek był nagrywany Frapsem, to będzie czuć jakość. I dobra. I za łopatę. Patyki. Dwa kamienne.
A będziemy mieli zbrojkę żelazną. O, ale korytarze. Teraz węgiel. Wykopiemy i będziemy lecieć dalej. Kopu, kopu, kopu. Niedługo seria się rozkręci, będą walki. Możliwe, że dodam jakieś mody. Możliwe Better Dungeon.